Witam w kolejnym odcinku instruktażowym podstawowych funkcjonalności systemu PolkaSQL. Dziś zaprezentuję Państwu, w jaki sposób modyfikować dane kontrahenta za pomocą utworzenia pieczątki. Z funkcji tej należy korzystać, gdy klient zgłosił zmianę nazwy firmy lub adresu. Aby utworzyć nową pieczątkę, należy wejść do kartoteki kontrahentów. Rozwijam menu Wprowadzanie i wybieram opcję kontrahentów. Będę chciał zmienić pieczątkę klientowi Dariusz Kowalski. Najpierw obejrzę faktury tego klienta. Mamy trzy fakturki, dwie z dziewiątego grudnia i jedną z dziesiątego grudnia. Wejdę do środeczka, aby obejrzeć nagłówek. No i widzę dane tego kontrahenta, nabywca Dariusz Kowalski, jest N I P, jest jakiś adres. To samo zobaczę w ostatniej fakturce, czyli z dzisiaj, z dziesiątego grudnia. Też mamy te same dane. Chciałbym utworzyć pieczątkę tak, aby fa- faktury wystawione przed dziesiątego grudnia miały nagłówek taki, jak mają w tej chwili, a faktura wystawiona dziesiątego grudnia i późniejsze, aby miał nowy nagłówek, czy nową nazwę firmy, bądź inny adres, w związku z tym, że klient zgłosił taką zmianę. W kartotece kontrahentów podświetlam wybranego kontrahenta, klikam przycisk Utwórz pieczątkę i muszę podać datę, do której mają być jakby aktualne dane tego kontrahenta będą funkcjonowały w dokumentach do tej daty, czyli do dziesiątego grudnia do północy. Okay. No, program mnie informuje, że została zachowana, utworzona nowa pieczątka, że mogę teraz spokojnie zmienić dane kontrahenta. Więc zmieniam teraz dane kontrahenta na nowe. Okay. I ponownie obejrzę faktury klienta. W raportach nazwa krótka zmieniła się już na nową, nieważne czy faktura jest nowa czy stara. Ale jak wejdę do środka, starą fakturkę widzę stare dane kontrahenta. Jak wejdę w fakturkę z dziesiątego grudnia, widzę już nowe dane, tak? Dodałem tą dwójeczkę w mieście, w ulicy i w nazwie kontrahenta. Dodatkowo mam jeszcze raport modyfikacji tych pieczątek. Tylko muszę na kliencie kliknąć prawy klawisz myszy, raporty i mam opcję Pokaż historię modyfikacji danych klienta.
Ten wpis dotyczy utworzenia nowej pieczątki. Tak, no to jest jakby pieczątka, która funkcjonuje do dnia jakiegoś konkretnego. Kolejny wiersz informuje o zmianie danych kontrahenta.
To wszystko w dzisiejszym tutorialu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.